Cześć, witam Was ponownie w, w świecie World War Robot W W R, e, czyli mojej e, nowej zajawce na figurki. E, mieliśmy już pięć chyba odcinków z robotami, a dziś trafił do mnie naprawdę wielki okaz, naprawdę wielki okaz robota. I już Wam szukam w tym pięknym takim albumie. Te roboty są wymyślone i namalowane przez Ashley Wooda, takiego grafika, twórcę komiksów i właśnie obrazów. Stworzył on kilka światów, z których później wyprodukowano figurki przez jego firmę trzy A. I już Wam pokazuję, z czym dzisiaj będziemy mieli do czynienia. O, tutaj są. O, dobra, tak żeby nam się nie odbijało. To jest taki wielki robot Large Martin. Tutaj chyba widać jego skalę, jaki jest potężny. Ma takie wielkie działo, albo nawet dwa, bo takie też widziałem. Do mojej kolekcji trafił jeden. Jeszcze zobaczę, czy uda mi się gdzieś tutaj Wam pokazać tego, tego kolosa. O, tutaj jest też w tle przesuwający się za żołnierzami. A, ale chyba najwyższa pora, żeby wkroczył na naszą scenę, żebyście go mogli zobaczyć. Udało mi się kupić go w wersji Big Red, czyli wielki czerwony, a już za chwilę zobaczycie dlaczego. Proszę, tak prezentuje się wielki czerwony i to jest, to jest ten kolos. Zobaczcie, jaki on jest duży. Spokojnie mógłby być do skali jeden sześć, ale zaraz przejdziemy, dlaczego nie jest jeden sześć, a jest w skali jeden dwanaście. Wyobraźcie sobie to w skali jeden dwanaście, czyli jego odpowiednikiem jest taki piętnastocentymetrowy wojak. Proszę, tak prezentuje się. On był na, w odcinku specjalnym piętnastocentymetrowy wojak, e, który jest medykiem. I teraz możecie sobie porównać skalę wielkości tego robota w stosunku do tego żołnierza. Tak, tak prezentują się one. Zresztą e, jak przedstawię wszystkie klasy tych robotów, wtedy zrobię Wam taki filmik, w którym będziemy porównywali sobie je wielkością, bo będzie to fajnie gdzieś, gdzieś można zobaczyć. O, tak prezentuje się ten wojak, a dodatkowo mam tutaj najmniejszego robota. No nie, no jeszcze kostka jest mniejsza, ale w tej chwili nie mogę Wam jej pokazać. Tak prezentuje się najmniejszy robocik, czyli Dropclot, który jest takim odpowiednikiem no, ludzkim, o, można powiedzieć, czyli człowieka, bo, bo ta wielkość jest około podobna do, do wielkości człowieka, czyli jeżeli mają po metr tam osiemdziesiąt parę, no to ten robot jest tutaj kolosem strasznym. Jest to największy robot w tym uniwersum i już o nim troszkę poopowiadamy. Tutaj jeszcze też jedno porównanie, to jest, to jest BERTIE Sandcrab, która była w jednym z poprzednich odcinków, ale ta BERTIE jest w skali jeden osiem, nie jeden dwanaście, bo jeden dwanaście byłaby troszkę taka mniejsza. Także ta BERTIE w skali jeden osiem jest i tak mniejsza niż ten wielki czerwony w skali jeden dwanaście. Dobra, ale przejdźmy do sedna, czyli do tego naszego e, kolosa. Jest on w wersji takiej e, radzieckiej, C C P R, czyli Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, Sojuz Sowieckich Sojuszniczych Republik. E, to jest cyryli, rosyjskim, rosyjski skrót. E, sam robot jest z, z, pomalowany na czerwono, z takimi przetarciami i z żółtymi elementami. Tutaj na prawym ramieniu ma takie wielkie działo, które jest w tej chwili w takiej pozycji spoczynkowej. To jest działo, tutaj jest e, prawdopodobnie magazynek e, i ono jest w takiej pozycji, a mm, sam robot e, ma tutaj jeszcze dwie takie duże torby i e, dobra, teraz może troszkę o, podniesiemy jak gdyby to działo, żeby wycelować. O, i tak prezentuje się ono podniesione, czyli ma takie naramienne wielkie działo, a i tutaj dwie łapki. Gdy pierwszy raz widziałem je na, w internecie czy na zdjęciach, no bardzo byłem zawiedzony, że one nie mają tych super takich, super takich tych chwytnych palców, które mają inne roboty. Te są jak gdyby takimi potężnymi nosicielami dział i mają tylko takie, takie bardzo proste tutaj, można, no nie, to nie są dłonie, nie są palce, no takie zakończenia tych, tych wysięgników czy rąk, które mają takie, takie szpice, no takie trójkąty, którymi pewnie mogą, mogą zadać też dość dużo, dość dużo bólu. Ale dobra, przejdźmy do takich szczegółów. Eee, tak jak widzieliście, już tutaj są te, te dwa, Plecaczki, czy tam ładownice. Tutaj ta jego dłoń z tym właśnie, z tymi właśnie zakończeniami, oczywiście w pełni mobilna. E, Tutaj takie ciekawe dosyć nawiązania, bo to nie jest taki typowy e, komunistyczny, radziecki robot, tylko ma jakby takie naleciałości chyba trochę jeszcze z czasów e, carskich, bo ten, ten e, czarny, czarny orzeł e, taki, e, tutaj ten sierp i młot, ale i ten czarny orzeł, no jest to tak, tak dosyć ciekawie zrobione. E, tutaj z tyłu mamy ten silnik chyba, taki fajnie okopcony w żółtej wersji. Tu mamy też jeszcze jego chyba numer seryjny sto dwadzieścia pięć, czy tam jego, jego nazwę. Tutaj e, napis po radziecku Gorjaczaja Wołynia. No, nie wiem, musiałbym tu trochę się pobawić z tym. E, na, u góry na, na tym deklu jest też gwiazdka e, i tutaj na działku z tyłu jest taki fajny, o, fajny malunek takiej, takiej rączki pociągającej za sznurek, czyli tak jak działo nowy w działach stacjonarnych, tam trzeba pociągnąć, żeby odpalić ładunek. Tutaj jest to, to jest tak na, fajnie narysowane. Tutaj, tutaj też takie ostrzeżenie na tym, na tym zbiorniku. Sła, no, sła, no nie wiem. Kałakaja jebi, aha. Tutaj brzydkie słowa, to nie będę wam tego tłumaczył. E, tutaj też takie fajne ostrzeżenie. No naprawdę e, to malowanie jest prze, przekozackie. Zobaczcie, jak fajnie jest tutaj to, te, te srebrne, e, srebrne rzeczy, czy tutaj ten kawałek, którym jakby odpadła farba i tak gdzieś rdza wychodziła. No, jestem zauroczony malowaniem, zresztą to jest chyba jedną z największych e, zalet, oprócz całego e, wymyślenia tych kształtów, tego wszystkiego. E, zdejmę może te dwa, te dwa plecaki, a, i wtedy będzie można zobaczyć fajnie, jak tutaj jest ten sierp, młot i ten napis z przodu. E, no, robot prezentuje się na... No, jestem oczarowany, jak go wyjąłem z kartonu, byłem tak nim zachwycony, że no nie wiem, nawet już się zbliża do numeru jeden u mnie z, z tych robotów, chociaż chyba nie, nie przeskoczy tego, którego pokażę wam w następnym odcinku, ale Ale mam nadzieję, że Wam się, się spodobał. O, tutaj jest, jest ruchoma ta, ta górna część, czyli możemy tą jak gdyby wieżyczką obracać. O, to dość ciężko idzie, ale nie będę. O, to już mi się rozłożyło tutaj działko. Taki mały wypadek przy pracy, ale już, już robimy z tym porządek. Dobra, o. Ono tutaj jest niesklejone. E, można też je wyjąć całe. Tutaj jest na takim prostym dosyć rozwiązaniu, no, e, do, do montażu. O, wtedy mogę Wam pokazać to działko trochę bliżej. Czyli taki, taki odpowiednik takiego wielkiego działa z tymi fajnymi napisami. Sam robot, sam robot wtedy tak się prezentuje. Oczywiście możemy ruszać w pełni tymi, tymi łapkami, nóżkami. Także naprawdę. E, tutaj te płyty, osłony też są odsunięte na jakąś, o, tu będzie widać na jakąś odległość, także to też bardzo fajnie, fajnie zostało zrobione, jakby e, ta, e, ta, już postaram się go tutaj złożyć tak chyba jak, jak to powinien być w którym momencie. O, tak. Tak chyba powinien być. Tak, tu jest oczko tego robocika. No, także taki nasz koleżka ciekawy. Napiszcie, czy, czy wam się podobał, bo ja jestem naprawdę nim oczarowany. Widziałem też wersję, tu fajnie też nawiązują, że pokazują jakieś wersje. No, nasza wersja do czerwonych jest wiadomo jaka, ale no gdzieś to, to zostało bardzo fajnie pokazane. Nie wiem, czy, czy ma to coś wspólnego w tym uniwersum z, z Rosjanami, czy tylko po prostu ktoś sobie tak wymyślił, żeby sobie tak pomalować tego robota i żeby był w takiej ciekawej wersji. Tak samo jest także w takiej wersji niemieckiej z, z Afryki, z drugiej wojny światowej. Także to też jest taka ciekawostka. No jest tam kilka różnych, różnych malowań tych robotów. E, dobra, e, ja może założę mu to działko. Założę mu to działo. Dobra, tak. O, żeby był gotowy. E, I teraz wyobraźcie sobie, że ten robot został wydany także w wersji jeden sześć. Czyli no jeżeli żołnierz ma w jeden sześć około trzydzieści centymetrów, a ten jest dwa razy większy, tak? Bo tak można było przyjąć, że jest dwa razy większy. No przyjmijmy, że to, no może nie dwa razy większy. Czyli musiałby mieć około pół metra. No jest po prostu kolosem w wersji jeden sześć, jest taki, takim kolosem półmetrowym. E, No dobra, będę się zachwycał nim jeszcze grubszą chwilę. Mam nadzieję, że Wam się podobał, bo, bo mnie oczarował i jest, no, genialnie prezentuje się z resztą robotów w mojej kolekcji. Jest takim naprawdę wielkim, wielkim badassem e, i robi niesamowite wrażenie. Mam nadzieję, że dobra, zakładamy tutaj ten... O, ach, nie chce mi się coś tutaj gdzieś zaczepić ten plecaczek. O, jest, udało się. Dobra, mamy go w pełnym, w pełnym rynsztunku. No i to chyba wszystko. No nie wiem, czy może jeszcze, jeszcze trochę takie małe zbliżenie na ten korpus i trzymajcie się do następnego odcinka. Oczywiście dziękuję wszystkim widzom, wszystkim tym, który, którzy oglądają mój kanał, którym podobają się te roboty. Jest to na pewno coś zupełnie innego na naszym rynku. Stare serie no, z, sprzed no, prawie, prawie piętnastu lat, także no, można praktycznie zapomnieć o, o kupieniu ich gdzieś normalnie. Tylko drugi, drugi obieg, drugi rynek, e, aukcje i te ceny za niektóre, szczególnie rzadkie modele są no tak wysokie, że no w pale się nie mieści, no ale trudno. No to, co udało mi się zdobyć, to zdobyłem. Może kiedyś znów się coś trafi. Został mi jeszcze jeden tylko robot na tą chwilę do pokazania. Mam nadzieję, że, że z chęcią obejrzycie ten filmik. A tym razem żegnam się razem z czerwonym, który wam macha swoimi, swoimi tymi dziwnymi łapkami i do następnego. Hej!